Ciao cari, ciao care, buongiorno, buonasera a tutti. Witam Was serdecznie na moim kanale. To ja, Adrianna, Polska Włoszka i dzisiaj nauczymy się czasu imperfetto. Gotowi? Gotowe? No to zaczynamy. Imperfetto to oczywiście czas przeszły. Zanim omówimy sobie jego użycie, zastosowanie w praktyce, przejdźmy do form. Jak utworzyć w ogóle ten czas, jak odmieniać czasowniki w imperfetto. Wydaje mi się, że jest to najbardziej regularny czas, najbardziej logiczny i poukładany pod względem właśnie odmiany czasowników. Mamy też bardzo niewiele form nieregularnych. Myślę, że to jest dobra informacja. Czasowniki zakończone na are będziemy odmieniać, dodając im końcówki avo, avi, ava, avamo, avate, avano. Na przykład parlare, odcinamy are i lecimy. Parlavo, parlavi, parlava, parlavamo, parlavate, parlavano. Przy ere końcówki tylko troszkę sobie przekształcimy. Zamiast a na początku damy e. Wyjdzie nam evo, evi, eva, evamo, evate, evano. Czyli na przykład prendere, prendevo, prendevi, prendeva. Prendevamo, prendevate, prendevano. Przy ire naturalnie zamienimy sobie to a, e na i i wyjdzie nam ivo, ivi, iva, ivamo, ivate, ivano. Czyli na przykład finire, finivo, finivi, finiva, finivamo, finivate, finivano. Nie ma tu już podziału na ire pierwszej grupy, podgrupy i ire drugiego typu, tak jak dormire i finire w przypadku odmiany w czasie teraźniejszym. Tutaj wszystko łączy się do jednego tylko wzoru. Wspomniałam, że mamy też oczywiście czasowniki nieregularne, na przykład essere oczywiście. Essere odmienimy w ten sposób. Ero, eri, era. Eravamo, eravate, erano. Czasownik avere odmienimy avevo, avevi, aveva. Avevamo, avevate, avevano.
Przejdźmy w takim razie do pozostałych nieregularnych i zobaczycie, że jest całkiem ok, jeśli chodzi o te nieregularne. Na przykład czasownik fare. Pierwsza osoba to facevo. I skoro już wiemy, że końcówki mm, evo ciągną się dalej evi, eva, evamo, evate, evano, to właśnie to musimy zrobić z czasownikiem fare, ciągnąć dalej już z tymi końcówkami, które znamy. Czyli facevo, zapamiętujmy pierwszą formę odmiany nieregularnej i ciągniemy facevi, faceva, facevamo, facevate, facevano. Czyli tą podstawę, która gdzieś się zmieniła, ciągniemy przez wszystkie osoby, dodając końcówki już regularne. Także wystarczy, że poznamy pierwszą osobę, tą oboczność, która zachodzi w pierwszej osobie w odmianie, a potem już to regularnie ciągniemy przez pozostałe osoby. Zobaczmy na innym przykładzie. Czasownik produrre. Produrre. Pierwsza osoba to producevo. No i znów, ok, mamy to dodatkowe c, czyli ciągniemy to jako producevo, producevi, produceva, producevamo, producevate, producevano. Czasownik dire. Pierwsza osoba dicevo. Dicevi, diceva, dicevamo, dicevate, dicevano. Inny przykład, tradurre. Tradurre, tłumaczyć z jakiegoś języka na inny. Traducevo, traducevi, traduceva, traducevamo, traducevate, traducevano. Porre. Czasownik porre odmienimy tak. Ponevo, ponevi, poneva, ponevamo, ponevate, ponevano. Proste, no nie? To przejdźmy sobie w takim razie do użycia. Po co nam ten czas? Jest to czas, który będzie nam służył głównie w opisach. To taka stop klatka. Wtedy, kiedy nie wyrażamy jakiejś akcji. Wyszłam, załatwiłam, kupiłam, wróciłam, tylko szłam, rozglądałam się, wybierałam. Patrzcie, to nie jest poszłam, wybrałam. To jest właśnie ta nasza stop klatka. Będzie to czas, którego będziemy używać często w opisach. No właśnie, w opisach wyglądu osób. Lui era bello, era alto, aveva i capelli neri. Albo w opisie zwierząt, pogody, miejsca. Il tempo era bello e faceva molto caldo. Maria era una bambina molto timida, ma anche molto curiosa. Będziemy używać tego czasu, mówiąc o tym, co działo się o konkretnej porze w przeszłości. Na przykład ieri alle tre studiavo l'italiano.
Venerdì alle cinque ero ancora in ufficio. Chodzi o czynności, które trwały w danym momencie w przeszłości, ale nie zakończyły się w nim. Wczoraj uczyłem się o tej godzinie włoskiego. Nie pouczyłem się, nauczyłem się o tej godzinie, tylko o tej godzinie jeszcze się uczyłem. Byłem w trakcie nauki. W piątek o ta danej godzinie byłem jeszcze w biurze. Dalej tam jeszcze siedziałem, jeszcze nie wyszedłem, ok? Dlatego ten aspekt niedokonany w tym przypadku jest bardzo ważny. Kolejne użycie to gdy mamy do czynienia z dwoma czynnościami, które się pokrywają. Czyli na przykład kiedy się uczyłam włoskiego, słuchałam muzyki równolegle. Uczyłam się i słuchałam jakiejś muzyki w tle. Albo kiedy oglądałam film, jadłam popcorn. Mentre guardavo un film, mangiavo il popcorn. Czas imperfetto przyda nam się też jako tło dla czynności wyrażonych w passato prossimo. Na przykład, kiedy słuchałam muzyki, zadzwonił telefon. Słuchałam muzyki to tło. To się działo i nagle ciach, zadzwonił telefon. Czyli quando ascoltavo la musica, mentre ascoltavo la musica, è suonato il telefono. Kiedy gotowałam, przyjechał Paolo. Mentre cucinavo, è arrivato Paolo. Cucinavo, tło, è arrivato. Krótka czynność wyrażona w passato prossimo. Krótka, dokonana, przyjechał, ciach. Zauważyłam, że spory kłopot sprawia czasownik być w tych dwóch czasach, dlatego że w języku polskim mówimy tylko byłem, byłam. Nie mamy tutaj możliwości wyrażenia aspektu dokonanego i niedokonanego. Czyli na przykład kupiłam, kupowałam, zrobiłem, robiłam, robiłem, a byłem, byłam. Nie ma innej opcji. Ale pamiętajcie, za każdym razem, kiedy ta czynność jest y, zakończona i na przykład sono stata a Roma, byłam w Rzymie, czyli byłam, pojechałam tam i zdążyłam wrócić z tego Rzymu. Sono stata a Roma. Byłam na wakacjach, sono stata in vacanza. Sono stata al mare, in montagna. To wszystko będzie wyrażone w passato prossimo. Natomiast opisy, te wszystkie nasze tła wydarzeń, to będzie w imperfetto. Czyli lui era bello, lei era simpatica. Quando ero al mare mi sono scottata al sole. Kiedy byłam nad morzem, poparzyłam się na słońcu. Czujecie to? Byłam w tym momencie nad morzem. Nie wyraża nam faktu, że pojechałam i wróciłam. Jest tłem dla innego wydarzenia. Dlatego musieliśmy zastosować imperfetto, a nie passato prossimo.
Mam nadzieję, że ten film rozjaśnił Wam użycie, zastosowanie, jak i tworzenie czasu imperfetto. Życzę Wam powodzenia w codziennym używaniu i korzystaniu z imperfetto oraz z passato prossimo. Dajcie znać, czy chcielibyście film, w którym omawiamy szczegółowo różnice w użyciu imperfetto i passato prossimo. Zostaw lajka, komentarz i zasubskrybuj mój kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś. A jeśli chcesz regularnie uczyć się ze mną, sprawdź ofertę moich kursów online. Do zobaczenia! Ciao!